Czy warto zabezpieczyć lakier w nowym samochodzie od razu po odebraniu jego z salonu samochodowego? Odpowiedź brzmi tak. Auto już nowe należy zabezpieczyć woskiem, czy też najlepiej nanopowłoką, która jest najlepszą formą zabezpieczenia lakieru samochodowego. Zabezpieczenie nowego samochodu spowoduje utrzymanie salonowego wyglądu nawet przez okres do pięciu lat. Natomiast nanopowłoka Nasiol jest najlepszą formą zabezpieczenia lakieru naszego samochodu przed zarysowaniami powstającymi właśnie wskutek bieżącej pielęgnacji. Będzie on też zabezpieczony wtedy przed wszystkimi czynnikami zewnętrznymi, a także matowieniem, czy też przed mocną chemią. A także nada lakierowi niespotykanej szklistości i połysku, przez co będzie wyróżniał się znacznie na drogach od innych aut. Lakier zyska na właściwościach samoczyszczenia, dzięki czemu też nasz samochód przez dłuższy czas pozostanie czysty, a jego mycie będzie przyjemniejsze i skuteczniejsze. Warto zabezpieczyć już nowy samochód. Dlaczego? Bo lakier nowego samochodu jest wolny od dużych zarysowań, które, które możemy spotkać na samochodach używanych. Dlatego przy nowym samochodzie nie ma potrzeby wykonywania dodatkowej korekty lakieru, co oznacza, że obniża to koszty całej usługi zabezpieczenia lakieru nanopowłoką.